A ze mną to sprawa niedługa, a idźże ty sobie za płotek, wlazł kotek na płotek i mruga. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la.
Minęła już godzina dziesiąta, jest parę minut po. Mam wielką przyjemność powitać Państwa na Borowiackim Jarmarku Świętojańskim, który odbywa się tutaj na dziedzińcu Muzeum Borów Tucholskich i Tucholskiego Parku Krajobrazowego, a jest organizowany przez powiat tucholski, który jest reprezentowany przez starostę tucholskiego pana Michała Mroza, którego serdecznie witamy. Współorganizatorem wydarzenia jest Tucholski Park Krajobrazowy, który z kolei jest reprezentowany przez dyrektora pana Remigiusza Popielarza. Z kolei patronat honorowy nad wydarzeniem objął przewodniczący Komisji Kultury i Dziedzictwa Narodowego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego pan Jarosław Katulski.
Szanowni Państwo, niezmiernie się cieszę, że możemy być dzisiaj tutaj razem po raz kolejny, dla którym jest i muzeum, i Tucholski Park Krajobrazowy, i stąd to wspólne nasze zorganizowanie, a temat, któremu jest to wszystko poświęcone, jest to u początku, szanowni Państwo, można powiedzieć pierwszy dzień wakacji, ale to też są obchody świętojańskie i myślę, że w ramach naszego dorobku, gdzie Państwo prezentujecie swoje wyroby, swoją twórczość, miejsce, czas i okoliczności, jak również aura, sprzyjają ku temu, żeby wspólnie się spotkać, wspólnie porozmawiać i wspólnie zaprezentować to, co w naszej kulturze, w naszym regionalizmie jest najistotniejsze.
Bardzo się cieszę, że mogę się z Państwem spotkać w tak znamienitym gronie przedstawicieli naszych lokalnych i wojewódzkich władz, państwa twórców ludowych, mieszkańców Tucholi i, i okolic.
Ja może trochę nietypowo zacznę i powitam przede wszystkim dzieci, które tu przyszły, ponieważ dzieci są naszą przyszłością, ale tą przyszłość czerpią niewątpliwie z naszych dokonań kultury, a Tuchola, Bory Tucholskie, powiat tucholski kulturą lokalną zawsze stał. I moim zdaniem dzięki Państwa działaniom, wszystkich Państwu tu wystawców, dalej tak się będzie działo. Mam nadzieję, że będziemy promować te wartości. Ja wszystkim życzę udanej zabawy. Dzisiaj pogoda nam faktycznie dopisuje, jak powiedział pan starosta. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo tu przybyli. Borowiacki Jarmark Świętokrzyski, Świętojański uważamy za otwarty.